Dzień dobry, witam Państwa na kanale podlewane kropka p l. Mam na imię Alicja i dzisiaj opowiem Wam o roślinie, leczniczej roślinie, która ma kilka nazw. Nawłoć, ale nazywa się też złota dziewica, nazywa się też ziele pogań, a nawet mimoza. Roślina ta rośnie wszędzie. Rośnie na łąkach, rośnie na nieużytkach, rośnie nawet w ogrodach jako roślina ozdobna, bo pięknie wygląda. Ma sztywną łodygę, ma piękne, złociste kwiaty, dorasta pospolita, ta polska, do metra, ale jest i też odmiana kanadyjska, która potrafi powyżej półtora metra, nawet do dwóch metrów osiągnąć wzrost. Obydwie rośliny są lecznicze. Jako ziele powinniśmy ją zbierać, kiedy już w pełni rozkwitnie, czyli sierpień, wrzesień jest najlepszym czasem na zbiór. Po zbiorze y, suszymy ją, wiążąc w niewielkie pęczki, w miejscu przewiewnym, y, nienasłonecznionym, w temperaturze nieprzekraczającej czterdzieści stopni, gdybyśmy korzystali z suszarek. Tak wysuszoną roślinę możemy rozdrabniać, przechowywać w szczelnie, w szczelnych opakowaniach, ponieważ ona wtedy zachowuje wszystkie y, zalety, czyli kolor, czyli zapach i oczywiście wartości lecznicze. Z tak przygotowywanego surowca możemy stosować napary, herbatki, maści, a nawet miodek z nawłoci. Nawłoć ma działania przeciwzapalne, przeciwbakteryjne. Można takie herbatki z nawłoci pić przy infekcjach grypowych. Można też płukać jamę ustną przy jakichś stanach zapalnych, a nawet może być stosowana przy dolegliwościach intymnych u kobiet. Może też służyć do pielęgnacji cery naczyniowej. Jak wykonujemy napar z ziela nawłoci? Otóż jeżeli byśmy świeżą nawłoć zaparzali, to tniemy na mniejsze części i łyżkę stołową nawłoci zalewamy szklanką wrzątku. Parzymy od pięciu do dwudziestu minut.
Następnie odcedzamy i gotowa do picia dwa razy dziennie po szklaneczce takiego napoju. Jeżeli mamy wysuszone ziele nawłoci, to do naparu wykorzystujemy jedną łyżeczkę od herbaty zmielonego ziela. Zalewamy też szklanką wrzątku i parzymy w ten sam sposób i też pijemy dwa razy dziennie. Podam Państwu też przepis na nalewkę z ziela nawłoci. pięćdziesiąt gram wysuszonego ziela nawłoci zalewamy wrzątkiem trzema szklankami wrzątku. Parzymy około trzydziestu minut. Następnie przecedzamy i po przestudzeniu wlewamy pół litra spirytusu dziewięćdziesięciosześcioprocentowego. Następnie jeszcze raz przecedzamy całość i taką już nalewkę zlewamy do butelek. Przechowywujemy w ciemnym miejscu. Spożywamy to dwa trzy razy dziennie po od dwudziestu do trzydziestu kropel nalewki. I do czego ona służy? Ma działanie przeciwzapalne, bakteriobójcze, jak również moczopędne. Kolejny przepis z wykorzystaniem ziela nawłoci. Możemy zrobić maść w postaci maceratu, czyli bierzemy słoik, do połowy napełniamy zielem nawłoci, a do reszty uzupełniamy olejem. Może to być olej słonecznikowy, może to być olej z oliwek. Następnie szczelnie zakręcamy słoik i przechowywujemy od czterech do sześciu tygodni w ciemnym miejscu. Po tym czasie odcedzamy ten macerat i do czego możemy go użyć? Otóż bardzo dobrze jest, bardzo dobrze działa przy bólach reumatycznych, stawowych. Bardzo dobrze działa też jako kosmetyk, czyli przy cerach trądzikowych, przy wypryskach, a nawet przy trądziku różowatym. Taki macerat również wspomaga gojenie ran. Są też przeciwwskazania do stosowania preparatów z ziela nawłoci, mianowicie ciąża, karmienie piersią, niewydolność nerek, czy też, czy też jakieś ciężkie problemy z niewydolnością serca. I wtedy, jeżeli byśmy chcieli stosować te preparaty, musimy zasięgnąć opinii lekarza. I na dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków o ziołach. Przed rozpoczęciem stosowania jakiegokolwiek zioła leczniczego, zwłaszcza jeśli macie schorzenia lub przyjmujecie leki, koniecznie skonsultujcie się z lekarzem prowadzącym. Nie zbierajcie nieznanych roślin bez odpowiedniego przygotowania i wiedzy. Informacje w naszych filmach mają charakter ogólny i nie zastępują porady lekarskiej. Dziękujemy za dbanie o swoje zdrowie i odpowiedzialne stosowanie ziół leczniczych.